Miliony euro, godziny spędzone na testach i najtęższe umysły utalentowanych inżynierów. Czasami nawet to nie wystarczy, by odnieść sukces w motorsporcie. Jakiś czas temu przedstawiłem listę nietypowych aut, które nadspodziewanie dobrze radziły sobie w rajdach, a tym razem przyjrzymy się takim, którym z różnych powodów się nie udało. Dla uproszczenia skupimy się na modelach próbowanych w najwyższej kategorii Mistrzostw Świata od lat 80., czyli od momentu, kiedy sport przeszedł największą profesjonalizację. No i pamiętajcie, że wybór był kompletnie subiektywny. Takie czasy, że podobno trzeba to zaznaczyć. Na początek samochód, który w zasadzie zainspirował ten cały ranking. Dziś Hyundai to topowy zespół, ale swoje pierwsze starcie z WRC pewnie chcieliby wymazać z pamięci. Teoretycznie temat rajdów był Koreańczykom bardzo dobrze znany, bo wcześniej startowali przecież w klasie F2 z modelem Coupé i to z sukcesami, lecz na przełomie milenium niestety na własnej skórze przekonali się, jak wielka jest przepaść między obiema kategoriami. Zespół próbował swoich sił przez kilka sezonów, naznaczonych głównie przez notorycznie powtarzające się awarie, aż w końcu w kiepskiej atmosferze wycofał się z rywalizacji na 4 rundy przed końcem sezonu 2003. W tej całej historii mamy też polskie akcenty. Tomasz Kuchar był fabrycznym kierowcą zespołu, chociaż zbyt wiele niestety sobie nie pojeździł, a raz w rajdzie Polski takim autem wystartował Paweł Przybylski. Być może kontrowersyjne, ale jak dla mnie w pełni zasłużone miejsce na tej liście. Budowa rajdówki w oparciu o otwartą wersję auta kompaktowego jest odważna, ale mając w zanadrzu lata doświadczeń ze świetnym 206, Francuzi byli pewni swojego wyboru. I cały sęk w tym, że 307 cc, kiedy tylko wszystko szło po myśli zespołu, pokazywało, że ma to, co jest potrzebne do wygrywania. No ale cóż z tego, jeśli co chwilę było prześladowane przez problemy techniczne, które często niweczyły cały wysiłek włożony przez kierowców. Można śmiało założyć, że gdyby nie one, Marcus Gronholm spokojnie miałby przynajmniej o jeden tytuł mistrzowski więcej w swojej kolekcji. Po dwóch bardzo frustrujących sezonach Finn przeniósł się do Forda, co zbiegło się z wycofaniem fabrycznego teamu Peugeota z mistrzostw. A mówiąc o fińskich mistrzach, którzy zmienili barwy z powodu kiepskich maszyn, nie sposób nie wspomnieć o czterokrotnym mistrzu świata Tomim Mäkinenie, który wyczyniał cuda za kierownicami kolejnych ewolucji Lancera. Mitsubishi jako jedyny zespół z czołówki kurczowo trzymał się swojej agrupowej specyfikacji, podczas gdy reszta stawki już dawno przeszła na wórce. Oczywiście było to spowodowane faktem, że nową platformę dla kolejnych generacji Lancera Japończycy mieli wprowadzić za kilka lat, więc dogadali się z FIA i co by nie mówić, wyszło im to tylko na dobre.
Ale kiedy w końcu nadszedł czas na zmianę, ta niestety bardzo szybko odbiła się czkawką rajdowemu teamowi. W sezonie 2001 Tommi był wiceliderem generalki wespół z Colinem McRae, kiedy to na starcie rajdu Sanremo pojawił się już w nowej rajdówce. Debiut, krótko mówiąc, był fatalny. Auto spisywało się słabo i nie ukończyło rajdu, a następna runda na Korsyce wcale nie przyniosła poprawy. W pogoni za punktami Mäkinen popełnił błąd i zaliczył potężnego dzwona, który w zasadzie zakończył karierę jego pilota Risto Mannisenmäkiego. Do końca sezonu Tommi zdołał zapisać na swoim koncie tylko jeden punkt. Do upragnionego piątego tytułu zabrakło mu 4. Kiedy tylko Finn przesiadł się do Subaru, zespół kompletnie się rozsypał i po sezonie 2002 na pewien czas wycofał się z rajdów. Jeden pełny sezon. Tyle wystarczyło Suzuki, żeby zrozumieć, jak ciężko przenieść sukcesy z niższych klas do topowych kategorii. Co prawda przypadł on na rok 2008, więc teoretycznie wycofanie się z rywalizacji naturalnie tłumaczono głównie względami ekonomicznymi, ale fakty są takie, że SX4 od początku brakowało tempa i niezawodności, aby miało szansę namieszać w czołówce. Oczywiście z biegiem czasu auto spisywało się nieco lepiej i można było optymistycznie zakładać, że ten trend byłby kontynuowany, ale szczerze mówiąc wątpię, czy kiedykolwiek stałoby się na tyle dobre, żeby faktycznie walczyć o czołowe lokaty bez liczenia na potknięcia topowych zespołów. Szkoda, bo to było wyczekiwane urozmaicenie w stawce, która mocno skurczyła się po sezonie 2005. Niestety w tym wypadku ambicje zdecydowanie przerosły możliwości japońskiego producenta i to niestety było widać. Być może ciężko w to uwierzyć, ale ze wszystkich omawianych w materiale producentów to Citroën zaliczył najbardziej wstydliwą wpadkę. Na szczęście dla Francuzów po latach dzięki Xsarze, C4, DS3 i panu o nazwisku Loeb niewielu o niej pamięta. A było to w czasach legendarnej Grupy B, gdy Citroën pozazdrościł rajdowych sukcesów Peugeotowi. Pewni swego jednak nie zapytali kolegów spod znaku lwa o pomoc, tylko postanowili zrobić wszystko po swojemu. W końcu DS czy SM niby nadawały się do sportu średnio, a jednak potrafiły zwyciężać. I zrobili. Wszystko źle. Kiedy inni przechodzili na silniki umieszczone centralnie, BX dostał ciężki silnik z przodu. W napędzie brakowało centralnego dyferencjału, a hydropneumatyczne zawieszenie niepotrzebnie dokładało kilogramy. W rezultacie tych decyzji i stanowczo za niskiego budżetu powstało auto, które było za słabe, za ciężkie i zbyt skomplikowane, żeby mieć szansę je poprawić.
Przy okazji jest tak paskudnie brzydkie, że aż piękne. Jak człowiek pomyśli, ile wysiłku kosztowało robienie tego całego misternego bodykitu, to naprawdę czapki z głów, że nie poddali się w połowie. No chyba że to właśnie był rezultat ich kapitulacji. Co nie zmienia faktu, że summa summarum to jeden z najciekawszych wozów, jaki kiedykolwiek Citroen zrobił. No i jakby tego było mało, BX 4TC zapisał się na kartach historii jako jeden z nielicznych przypadków, gdy producent podjął próbę odkupienia samochodów od klientów, aby je po prostu zniszczyć. Coś wspaniałego. Dość niespodziewanie parę lat temu Octavia ze sporym zapasem zwyciężyła w internetowym plebiscycie na najbardziej lubianą rajdówkę wszechczasów. To jednak jedyny raz, kiedy przyszło stanąć jej na najwyższym stopniu podium. W rzeczywistości najlepszym osiągnięciem auta w Mistrzostwach Świata było trzecie miejsce Armina Schwarza wywalczone w rajdzie Safari. Już to, w jakim stylu rozpoczęła się przygoda Czechów z topową klasą, zwiastowało problemy. Podczas debiutu w Monte Carlo w 1999 roku żaden z dwóch samochodów nie stanął na starcie do pierwszego odcinka specjalnego, a w całym sezonie tylko dwa razy udało się dojechać do mety z punktami na koncie. Przez niemal cztery pełne sezony zespół prowadził ostrą rywalizację o przedostatnie miejsce w klasyfikacji konstruktorów, głównie z Hyundaiem. Losy zespołu miały jednak odmienić się wraz z prezentacją rajdowej Fabii. I na zapowiedziach się skończyło. Teoretycznie wszystko było dobrze. Bardziej kompaktowa konstrukcja i parę lat doświadczeń za pasem powinny pozwolić Czechom na zrobienie bardziej konkurencyjnego wozu. Jednak gdy okazało się, że wyniki nowej rajdówki w debiutanckim sezonie wcale nie uległy poprawie względem poprzednika, zdecydowano się poświęcić sezon 2004 na rozwój i w kolejnym ponownie zgłosić fabryczny zespół. To też niestety nie pomogło, chociaż bez wątpienia Fabia miała potencjał, którego z różnych powodów nie udało się wykrzesać. Swoje na pewno zrobił też pech, bo ciężko inaczej nazwać to, co wydarzyło się w rajdzie Australii w 2005 roku. Skoda zaangażowała do startu Colina McRae, który wyczyniał cuda i na trzy odcinki specjalne przed końcem rajdu zajmował pewne trzecie miejsce z niewielką stratą do drugiego Harry'ego Rovanpery. Niestety katastrofa, do jakiej doszło w trakcie, jak się wydawało, rutynowej wymiany sprzęgła, zmusiła załogę do wycofania się z rywalizacji i tym samym pozbawiła szans na jedyne podium w historii modelu. Niedługo potem Skoda porzuciła WRC i w kolejnych latach skupiła się na niższych klasach, co patrząc na listy startowe wielu eventów zdecydowanie wyszło jej na zdrowie.
A skoro już jesteśmy przy autach grupy Volkswagena, w tym samym czasie co Octavia swoich sił w WRC próbował Seat. Podobnie jak Czesi, Hiszpanie wcześniej świetnie radzili sobie w ośce, trzykrotnie zdobywając mistrzostwo konstruktorów w klasie F2, o czym szerzej opowiadałem w materiale poświęconym historii najszybszych wersji drugiej generacji Ibizy. Obiektywnie zespół Seata spisywał się dużo lepiej niż ten prowadzony przez Skodę, w latach 98-2000 trzykrotnie meldując się na najniższym stopniu podium i zdecydowanie częściej punktował, ale nigdy na dobre nie potrafił ustabilizować formy i osiągów samochodu na wysokim poziomie. Na pewno apetyty były większe, ale Seat szybko przestał się interesować rajdami na rzecz wyścigów aut turystycznych, gdzie zresztą święcił później spore sukcesy. Na pocieszenie zostaje fakt, że to jedna z lepiej wyglądających rajdówek tamtych czasów, a i w naszym kraju ma fajną historię. Cordobą startowali Robert Herba, Łukasz Sztuka i Janusz Kulig. Regulaminowe zmiany wprowadzone przez FIA na sezon 2011 kolejny raz miały pomóc w przyciągnięciu do topowej kategorii nowych producentów. I faktycznie, tematem WRC zainteresowało się BMW, które akurat miało pod ręką wymarzonego kandydata – Mini. Marketingowcy z pewnością oczami wyobraźni widzieli triumfalny powrót brytyjskiej marki na rajdowe trasy, a tym razem do boju zamiast trzydrzwiowego Coopera został wysłany niedawno wprowadzony na rynek Countryman. Przygotowanie auta zlecono brytyjskiemu ProDrive'owi, który od rozstania z Subaru akurat miał wolną chwilę. Brzmi jak przepis na sukces i zaczęło się nieźle, jednak za kulisami nie było już tak kolorowo. BMW w 2012 roku nagle stwierdziło, że jednak woli wspierać inny zespół wystawiający Mini w mistrzostwach, mimo że już w pierwszym sezonie ekipie prowadzonej przez ProDrive udało się wywalczyć dwa pudła, a potem Bawarczycy w ogóle stracili zainteresowanie sportem. Brak rozwoju oczywiście przełożył się na konkurencyjność Mini, a szkoda, no bo to też wóz, który mógł sporo osiągnąć. Potem Mini jeździło jeszcze w prywatnych rękach, na przykład w barwach Lotos Rally Team WRC, dając szansę debiutu w najwyższej klasie Michałowi Kościuszce. Kolejny zasłużony japoński producent, który na początku lat 90., idąc za obiecującymi wynikami Toyoty, Subaru i Mitsubishi, postanowił podjąć się rywalizacji w ówczesnej grupie A. I pozornie wszystko mogło potoczyć się znakomicie, no bo po pierwsze Nissan dysponował odpowiednim zapleczem i budżetem, a do tego bazą dla rajdówki stał się jeden z najbardziej intrygujących hot hatchy tamtej dekady, model Sunny GTI-R, którego historię też już kiedyś opisywałem.
Niestety auto z powodu ograniczeń konstrukcyjnych borykało się z problemem, który w warunkach rajdowych jest niezwykle uciążliwy. Notorycznie się przegrzewało, co oczywiście źle wpływało na osiągi. Co ciekawe, jednym z rozwiązań mającym poprawić tę sytuację była jazda z założonym zestawem halogenów normalnie przeznaczonym na nocne odcinki. Wszystko po to, aby chociaż trochę poprawić cyrkulację powietrza. Fakt faktem, że Nissanowi też zabrakło cierpliwości, bo oczekiwał natychmiastowych sukcesów, a te nie były możliwe. W rezultacie fabryczny zespół wytrwał na trasach Mistrzostw Świata tylko dwa sezony. W Polsce za kierownicami takich aut rywalizowali Robert Herba i Piotr Kufrej, przy czym chyba tylko ten pierwszy dokonał konwersji auta do specyfikacji grupy A, co zresztą okazało się być nietrafionym pomysłem z powodu, zgadliście, notorycznych awarii. Tutaj trochę nagroda za całokształt twórczości. Już mówię, o co chodzi. Mazda wystawiała czteronapędowe 323 w grupie A od 1986 roku. A to oznacza, że jako jedyni w całej stawce mieli przygotowany i sprawdzony w boju samochód po nagłym przemianowaniu tej klasy na topową kategorię Mistrzostw Świata w związku ze zdelegalizowaniem grupy B. Mimo to, chociaż przez zespół przewinęli się jedni z najlepszych fachowców w tej branży, tacy jak mistrzowie Timo Salonen czy Hannu Mikkola, to nigdy nie byli w stanie nawiązać równej walki z Lancią i wystawianą przez Włochów Deltą. Co gorsza, dostawali też srogie lanie od innych, kompletnie marnując szansę, jaka się przed nimi otworzyła. Tylko raz Japończykom udało się skończyć sezon na podium w klasyfikacji konstruktorów, kiedy w 1989 roku zajęli trzecie miejsce. Mazda w końcu wycofała się ze sportu po sezonie 92 i z pewnością woli pamiętać swoje sukcesy w wyścigach. 323 oczywiście ma też polski wątek, bo takim autem jeździł Marian Bublewicz, zanim przesiadł się do zdecydowanie szybszej Sierry. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać, jakie rajdówki waszym zdaniem powinny się tu znaleźć, a które na to nie zasłużyły. Jak zwykle dzięki za uwagę i do zobaczenia wkrótce.